Latarnią, nie?
Siema, z tej strony Ibis, witam was w pierwszym odcinku Hide and Seeka, czyli chowanego. Dzisiaj jest ze mną znowu,
Mango dziewięć zero trzy.
czyli Mango. Dobra, ja dzisiaj jestem, jesteś?
Na, na, na hotelu.
Ale, tu ja też jestem na hotelu, ale jakim przedmiotem?
Aha, ja jestem Beacon, czyli jestem Beacon, Beacon, czyli latarnia magiczna.
Beacon. Beacon block. O, mam już mieczyk.
Dostałeś miecz!
Okej. Myśl, myślę, że nie muszę tłumaczyć zasad tej...
A ja nie, dostałeś.
O, ale miał dobre miejsc miejsce. O, tutaj też jest może do mnie.
A ja mam właśnie słabą.
Czekaj.
A ty czym jesteś?
Yy, powiem jedno, że w... O. Powiem jedno, że w prawym dolnym rogu tutaj naszego, tych, naszych itemków mamy latarnię, czym blok, w którym ja jestem. I on też pozwala ten. On pozwala też
A jesteś latarnią jaką latarnią?
i jesteś, i pokazuje czy ten. I pokazuje ile sekund, żeby się, żeby stać się solidnym bloczkiem. Nie wiem dlaczego, ale nie mogę stać się coś solidnym bloczkiem.
No bo, no bo ten, bo nie możesz przez.
No bo czasami nie można. Na przykład tam ktoś stoi albo coś, nie?
O, ten! Ten zostanie zabity, szukający.
Z- zabijecie go?
Widzisz?
Zabili go?
No my, my go zabiliśmy.
O, to ładnie.
Bo on został w miejscu.
O, mam chyba ładną kryjówkę. Ja też dużo razy zabijałem szukającego.
Ja mało właśnie, ale... Co?
Hmm. <coughs> Okej, mama go woła, spoko. O, jakiś śnieg. Okej, widzicie, już ten pasek się odliczył tutaj. W ten i teraz jesteśmy solidnym blokiem. Czyli nie można nas odróżnić. Znaczy można nas odróżnić, tylko jak, jak ktoś cię walnie.
No znowu został zabity.
On chyba nie ogarnia, nie?
Znowu został zabity.
I on chyba awkuje. Idę go poszukać. Ale on chodzi, czy nie?
On jest na dole.
Dawaj, ja tam idę na niego, gdzie on jest?
No chodzi, chodzi, chodzi.
Ej, i jak cię zabije szukający?
No i on, i on znowu tutaj se stoi.
O, widzę go.
I się nie rusza.
A ja chcę, żeby on mnie zabił, bo ja chcę szukać.
I se A F kuje. Ja go zabiłem. Nie, ja nie chcę, żeby on, żeby on mnie, mnie zabił.
No.
A wiesz czemu? Bo ja chcę, bo ja chcę dostać t-, tak tokeny.
A tutaj się kupuje coś? Nie wiem, nawet nie. Ja...
Co? No, możesz być, możesz, możesz zostać takim blokiem, jakim chcesz.
Aha, to spoko. Bo ja pierwszy raz gram na tym serwie, także wiecie, lol, tutaj jest woda, chyba ktoś ją rozlał. O, to spoko.
Jo, to jest nowy szukający.
To jest dwóch szukających. <gasps> Idę im się zabić, idę, idę tego gościa. Znaczy idę, żeby mnie zabił. Bo ja chcę szukać.
Ja chcę, żeby było na odcinku.
Ja właśnie nie.
<gasps> Zabiję cię! Zabiję cię! Zostaw craftinga, to mój brat, ziomuś. Zostaw go. Dobra, zabij mnie, no zabij mnie. Bij go, dobra, zabij mnie. Okej. Teraz cię rozwalę, Mikołaj. Także moja misja, szukanie beacona. Okej. Może mam pomysł, może sobie czat. Czekaj. Okej. Tutaj w, w prawym takim, tutaj po prawo mamy ile jest ukrytych, ile szukających, ile czasu do końca. Także dobra, jedziemy. Trzeba szukać beacona.
Jest, wyszedłem z mapy chowanego.
Okej, tutaj go nie ma. Beacon, beacon, beacon.
Nie, no mnie nie znajdziesz. Mnie na sto procent nie znajdziesz, to jest jeszcze crafting.
A mów, ej, mów czy ciepło, czy bli-, ciepło, czy zimno. Widzisz mnie chociaż?
Nie, nie widzę cię.
O, ale parkurowiec jestem.
Nawet twego niku.
A nie, no dobra, nie będę tylko ciebie nawalał.
Ja nawalam gościa, nawalam szukającego, nawalam. Jest, deadnął!
Nie wiem, czy ten. Nie wiem, czy jak się rozwala doniczkę, to ten.
Drugi szukający.
To czy ktoś może być doniczką? Bo co ja tam oglądałem u tych sławniejszych youtuberów, to mówili, że mogę.
No, może być.
Czy tam nie wiem. Ja chyba nie wiem, ja z piąty raz chyba gram w hide and seeku. <clears throat> Także. Okej.
Ja tłukę takiego gościa, który się w terenie nie obczaja i wszystko bije.
Może jesteś pod wodą, ale nie, pod wodą raczej nie będziesz. Za stówę nie będziesz pod wodą. Ty jesteś na dole pewnie.
Bije gościa.
<gasps> Beacon! Widziałeś mnie? Jo, zabiłem cię.
Dedłeś mnie, no.
Ej, dawaj, ej, dawaj ten, dawaj na jedynkę.
No! pięćdziesiąt tokenów, je!
Ło, zbagowałem się, cześć. O lol. Ej, ja nie mogę, cześć, zbagowałem.
Na, jedyn na, na jedynkę chodź.
Ale nie mogę na nic wbić.
Nie, na hotel, na hotel, bo na hotel jest...
Bo się zbagowałem. Ej, to dawaj na dwójkę.
Czemu?
Okej, ja też jestem już. Znaczy jeszcze nie jest odliczanie, nie?
No, jestem na hotelu.
Myślę, że dwie ręki wystarczą.
No.
W zupełności. Ale wiesz, ja też nie chcę nagrywać tak, że wiesz, że pięć minut będę stał w jednym miejscu, nie?
No wiem, tutaj trzeba się bawić, a nie, nie se kurde stać.
No właśnie, słowa to by jest...
A ja teraz tyle, ja teraz tyle szukających zdedłem, nie, że normalnie tyle tokenów dostałem.
No, super. Ja nawet nie wiem, gdzie są te tokeny.
pięćdziesiąt, dużo, nie?
Ale nie wiem, gdzie są, gdzie są, gdzie jest pokazane, ile masz.
Może możesz za nie kupić na przykład kim chcesz być.
Czym jesteś? Ja jestem...
Jestem, jestem szkłem!
O, ty masz lipę trochę. A wiesz, czym ja jestem? Yy, drewnem tropikalnym.
Czym?
Nie, właśnie mam jeszcze lepiej chyba.
No, to ty masz jeszcze większą liczbę.
Chyba.
Ale...
Boże, nie wiem, gdzie się skryć.
To ja średnio to mam.
Ja będę chyba biegał całą mapę. Jest już szukający. O, fuck, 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 boję się. Dwóch szukających mam sworda, nie no. Kurde, walę.
Ej, jakiś gościu, jakiś gościu, który jest latarnią i w ogóle nie wygląda jak latarnia.
Okej, już jestem solidnym bloczkiem. Boję się. Dobra, za chwilę zmienimy kryjówkę. Albo teraz zmienimy. Nie chcę mi się tutaj stać. Szukający!
Dobra, też się zmienię.
Widziałem go, ale on mnie chyba nie widział, bo byłem tyłem do niego. O, on ma pro kryjówkę, o! O, spoko, mam kryjówkę. O, zabili szukającego! O Boże. I P serwera w opisie, o ile nie zapomnę. I my... No, a zając mnie to zapomnę, ale może nie zapomnę.
Powinno.
Oby mnie... Nie no, idę.
Prawdopodobnie.
Idę się naparzyć. Albo nie. Czy nie... Mysz... O, o lol. Myślałem, że mi się myszka zbagowała, ale nie, żyję. O. O lol.
Ja sobie w ogóle łażę. Nie? No i ja. Ja nie mogę jeszcze piętnastu chowających się.
Dwóch szukających tylko, jo. Ja idę na pal... Ja idę nawalać tego ziomka. Tylko nie wiem, gdzie on jest, ale idę mu nawalić. Ale mam dobrą kryjówkę, za chwilę tam pójdę. Albo dobra, teraz pójdę. Idę go zabić. Surprise! A, ścinka. Dawaj, jedziemy! Ja tam z craftingiem idę go naparzać. Zabiliśmy go! LOL! Piono crafting. Jesteś mistrzem. Cześć. Nikt z nas nie zginął, a go zabiliśmy. Cześć, ziomka. LOL. Za wprost.
A tutaj, tutaj jest lag na tym serwerze. Wiesz jaki? To jest trochę dziwne, taki, taki jakby się serwer rozwalił trochę.
Ja? Dlaczego? Ja to...
No wiesz dlaczego, bo...
Bo co? No dobra, co się stało, mango?
LOL! Jaki koksu! On se gdzieś wlazł w ogóle. Ej, no to ten. Nie będę z góry naparzać gości. Będę się bawić drzwiami.
Tam jest znowu jakiś ziomek. Wyciągnę mieczyk. O, to... Ej, to ty chodzisz? Bo chyba widziałem jakieś szkło, ale nie wiem, czy to ty.
<gasps> Dobra, bijemy go, dawać!
Nie, to nie ja, bo ja, bo ja sobie siedzę w kiblu.
Oby mnie nie zabił. Ale ścinki! Dobra, zabiliśmy go. Lol.
Aha, jesteś na D.
Ja nie mogę, jak ci ludzie nie ogarniają mnie. Czasami aż płakać się chce.
Ale takie szkło mi pokazało zarąbistą kryjówkę. To znaczy, nie, nie aż taką zarąbistą, bo cię w ogóle widać.
Ja mam słabą teraz kryjówkę. O, nie mogę się tutaj zamienić w solidny bloczek. Ja idę do moich ziomków, żeby mi pomogli.
No, no, szukający,
Jesteś szukający? O Boże, jaki mi żal jest, nie?
znowu szukający u, u, umarł. <laughs> Jo, patrz!
Ej. Ej, czaisz ten... Dobra, bijemy go!
O, kolejny umrze zaraz, bo trzech.
Ja tam z lampą biję go! Au, zginąłem, fuck! Nie, nie zginąłem, czaisz? Zabili go. Miałem laga i niechcący włączyłem Skype'a.
No i znowu.
To nie widać Skype'a na niechcący. No lol, dlaczego to się tak ścina, jak ja ten... Jak ja go biję? O! <gasps> Lol, zabili mnie!
Ja ciebie widzę, bijesz, bijesz z dwoma szkłami. O, kolejny.
Dobra, ja was teraz załatwię.
Lol, jak tutaj trzech na nas idzie.
A ja ty w tamtej rundzie byłeś szukającym? Dobra, ej, jak ja chyba trzech zabiłem szukających. Znaczy, nie, że ja zabiłem, ale zabiliśmy z moją ekipą.
Nie.
Dobra, teraz... Kampa w kiblu, lol.
Ja, ja mam teraz taką kampę w kiblu, nie? Będę se w kiblu.
O, koniec.
Dobra, nie znajdę cię na sto procent.
Nie no, jest jak... LOL, wypadłem poza mapę, wytyfy.
pięćdziesiąt tokenów znowu.
Znowu się zbagowałem. Nie, ja kończę odcinek.
Ja idę na, ja idę na hotel.
Myślę, że wam się spodobało. Z tej, yy, ode mnie to już by było na tyle.
Idziesz z... Nie, możemy inną.
To trzymajcie się, cześć. Papa, mango, pożegnaj się. Siema.